Dobra, chodź ze mną, chodź ze mną.
Warszawa dziewięć dziewięć osiem, tu trzysta trzy
Olek, zobacz, czy nikogo w pojeździe nie ma.
Dla ciebie rozpoznanie, ja na miejscu doznałem samochód dziwnie zaparkowany, podpalone osoby nie ma w środku.
Maski dym biały.
Halo, halo, tam ktoś?
Ty, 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 uważaj, uważaj, bo to strasznie się, strasznie się szybko rozprzestrzenia. Ja nie wiem, czy to nie wybuchnie, odsuń się może.
Nie widziałem nikogo, raczej nie, ma.
Nie widziałeś? Dobra. Cześć, z daleka będziemy gasili. Dobra, chyba już, mi się wydaje. Spróbuj do maski, yy, maskę otworzyć, zobacz, czy drzwi są otwarte.
O, dobra.
Dobrze, że to nie jest auto na gaz, nie?
Zalej to.
Jak no takie start.
Pójdę po kamerę.
Witam was widzowie w dzisiejszym odcinku. Pewnie kojarzycie tą akcję skądś. I tak dobrze myślicie, dwa dni temu na odcinku z O P P e, robiliśmy to samo. Dlaczego? Ponieważ dzisiaj odgrywamy ten sam dzień, czyli dzień meczowy Legii Warszawa z Wisłą Kraków. I zobaczycie dzisiaj dzień z perspektywy strażaków, jak jest dzień meczowy, co oni robią, bo jak wiecie, O P P z kibicami ma często do pogadania, a wy dzisiaj zobaczycie, co strażacy w takim dniu mają do roboty. Więc widzowie, zostawcie koniecznie łapę w górę, zostawcie koniecznie subika, rozsiądźcie się wygodnie, wygodnie i, i życzę wam miłego oglądania dzisiejszego odcinka. Tylko jeszcze wam przypomnę, że na naszym Discordzie jest rekrutacja do ekipy, link w opisie i tam na Discordzie znajdziecie więcej informacji.
No i dobra, no i gdzie się mieliście kierować?
No proszę pana, bo nam to Goglek ciągle mówi, że mamy się kierować.
Kieruj się na południe.
Ale, stronę?
ale, pół, ale południe jest tam, Ale tam jest południe.
Aha, po Starągowi, dobra.
No to no No, ale no to nam...
Co ty?
Co ty?
Co jest?
A wy...
<laughs> Buskut! <laughs> Tylko krótki trochę.
No dobra, pa panowie, no.
No.
Bo, bo, po, jak ostatnio skończyliśmy tam, gdzie skończyliśmy, postanowiłem, że muszę coś zmienić, nie?
Dobra.
Jak się podoba, Olek?
Dobra, to dawaj.
Że...
Dobra, nic.
Trochę gorzej, nie? Tak mi się wydaje.
A bo co ty miałeś wcześniej?
To dłuższe po prostu.
Nie, takie dwa, za, takie dwa, takie dwa zakola i, i ten, tak?
Nie, to był nasz komendant, wiesz?
A ty od Mariuszka się odpierdol.
<laughs> Panowie, o której mecz się zaczyna? dziewiętnasta.
dwudziesta czterdzieści.
A, dwudziesta czterdzieści, ja to jeszcze trochę czasu mamy, dobra.
Siemanko.
Cześć, cześć. A, poczekaj, bo już moi jadą. Dobra, siema, siema. No co za ciule!
Odjedź mu, odjedź mu, odjedź mu jeszcze, odjedź, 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 odjedź mu jeszcze.
No oni widzowie myślą, że ja będę biegł. Nie, niech teraz czekają na zielono. Aha.
Wam nie za ciepło? Grzane jest.
Ja z wami dzisiaj nie gadam.
Za moje pieniądze A tą szpryę to może być zimno rzeczywiście.
ja z wami dzisiaj nie gadam. Mogę prosić o zastępstwo do dwudziestu dwóch?
Nie.
Gorączkę dostałem i...
Mhm.
Ja się zastanawiam,
To dzisiaj mamy ciche dni.
No ja też nie wiem, o co tu chodzi.
Panowie?
To ci się mokro zrobi, tak?
No, dobry.
Plama jak była, tak jest. Myślę, że nie zmijacie jej.
Ja mam pomysł.
Radę.
no, jaki?
Jedynie co tu można wykonać, to zamalować tą plamę.
A Franek w ogóle właśnie, Franek dzisiaj pisałem do niego, czy on będzie i wiesz co mi odpisał? Że on mecz woli obejrzeć w domu i nie przyszedł. <laughs> Se wziął urlop, nie? Bo miał Aha. na karetce jeździć, więc ja mamy karetki, nie? O! Boże, jak on się nazywał, już którego nie widziałem.
Gulasz tempa, kurwo.
Gulasz, jak ja cię dawno nie widziałem. Chodź, zabiorę cię, chodź ze mną. Chodź ze mną, chodź ze mną. Panowie, odrzućcie kije, zapraszam was ze mną. Mam pewien
Wszystko chyba kotardziło.
Uwaga, zmiana, uwaga, zmiana.
pomysł.
Wyjazd
Co to za
Kurde,
zastępu
szczur?
serio?
dwadzieścia jeden.
Chyba trzeba iść.
Co to za szczur?
No to dupa.
No to powodzenia.
Dobra, to później zagramy. No, jak przyjedziemy, to w kosza trzeba zagrać.
Warszawa dziewięć dziewięć osiem, tu trzysta trzynaście, wyjazd zastępu dwadzieścia jeden do pożaru drzew.
Do dzisiaj pamiętam tę urodzinę, znaczy hech. <laughs> A co, czemu cię w ogóle ostatnio nie było?
No i teraz się.
Ta?
No chyba ten prezent tam, wiesz.
Wiesz, gdzie my skończyliśmy.
Problem, problem z prezentem był.
A.
<laughs> O kurde. <laughs> Dobra, uważaj tu, uważaj, uważaj, bo przecież oni nie wiedzą. Czemu, poczekaj, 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 Damian.
To się zdecyduj, no.
Czemu ja jako rota muszę kierowcy mówić, co on ma robić?
No właśnie nie wiem, bo ja wiem, co ja mam robić.
Dobra, to ja się nie odzywam, tylko nie chcę, żebyś wypadek spowodował.
No widzisz? Nie wtykaj... Nie wtykaj nosa w nieswe sprawy.
Uważaj na motocyklistę!
Jest specjalna, nie ja.
Trzeba być.
<laughs> A co tu się pali?
Warszawa dziewięć dziewięć osiem, trzysta trzynaście, informacje dla ciebie my na miejscu.
Trawa się pali.
Yy, zakładacie do yy, linię rozwiąż im yy, Damian, a wy...
O, do, do tego, no dobra.
No, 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 chyba znacie swoje zadanie, nie?
Się robi, kapitanie.
Warszawa dziewięć dziewięć osiem, trzysta trzynaście, informacyjnie dla ciebie my na miejscu.
Olek, chcesz gasić?
Rozpoznanie na miejscu mamy.
Mogę.
Rozległy pożar traw, siły i środki wystarczające, policję mam na miejscu.
To bierz. Ja bym prosił państwa o odsunięcie się.
Warszawa.
Ty, żeby to na, na budynek nie przeszło. Olek, od lewej strony trzeba. Weź tu spróbuj od lewej strony, Olek, żeby to nie przeszło, nie? Cze, cze, poczekaj. Ja za bardzo każdym mówię, co ma robić. Dobra, rób po prostu.
Ja bym ci sprawdził tak.
Patryczku, ja ci powiem tak.
Słucham cię. No co?
Jak musisz mówić komuś, co ma robić, to tego nie robisz. A jak nie musisz, to to robisz. A teraz ja ci powiem, że idź mu pomóż trzymać węża, bo zobacz, jak go telepie.
Dobra.
Zaraz poleci do góry.
Dobra. Po co mi to dajesz?
Dobra, masz ten wąs, masz, bo ja nie chcę jednak.
Ja
Ja nie, nie.
Ja, ja, dzisiaj każdy wyluzowany w ogóle przed tym meczem, nie? Gdzie przychodzi tam na drzewo, zobacz, na ulicę, po prawo.
O kurde, ty się rozprzestrzeniło na ten... Ej, bo te drzewo się wali.
Ja pierdzielę. No ale ja nie zostawię tutaj, nie? Nie zostawię.
No.
Nie mam, nie... Weź, niech Filip do mnie podejdzie, zgłoś na radiu.
To pierwsza do chwili.
Widzowie, bo my się tu bawiliśmy, a to naprawdę po poważnie się zaczyna robić, bo tam patrzcie, że żywopłot, za żywopłotem jest blok.
Wróć, bo wypadł.
Poleć.
No biegnie czy nie biegnie? Powiedz, żeby się pospieszył.
No już idzie. No dawaj!
Filip, no jesteś tu? No pospiesz się, bo to się rozprzestrzenia, no.
No idę, no.
No, co tam z prawej strony się dzieje? Ja mam tu gasić, czy iść na prawą stronę?
No.
Bo zobacz, jak tam się drzewo zaraz, żeby nie zawaliło.
Tam kątownika rozstawiam i będzie samo wodę lało, a tu ty gaś, po prostu uduś go.
Aha, no to dobra, dobra, dobra. No.
No, nie mów mi, co mam robić.
Dobra, jak ja patrzę, co tam po prawej stronie się dzieje, okej, na żywopłot przychodzi. Tu w ogóle ktoś peta rzucił? Co tu się mogło stać?
No nie wiem, albo peta, albo no nie wiem. W sumie to nie ma jakiejś tutaj.
Aha, albo... A nie no, bo policja tu stoi, to chyba jednak nie pet.
Dobra, to ja ci tu trzymam, ty wejdź tam dalej.
Dobra, dobra. Przesuwaj, żeby mi tam się nie, nie ten.
Tak, tak, wiem właśnie. E, tutaj!
No widzę, widzę, widzę. Znowu drzewo.
Tutaj, tutaj!
Kurde, to... No nie, no nie, no nie mogę z tym pożarem, no co z nim jest? Ale dobra, przynajmniej widzowie już opanowaliśmy, już dogaszamy go, w sensie no już idziemy ku końcowi powoli. Dobra? Dobra, chyba już. Dobra, zwijamy, zwijamy do tyłu, zwijamy do tyłu.
No, no, no.
Nie ma nic? Trzeba jeszcze trzeba pochłodzić trochę.
Nie, bo ten wąż tu musi ten, chodź tutaj.
No, no weź go tam rzuć.
Opa. Ach,
Dobra, i weź go przysuwaj powoli.
Warszawa dziewięć dziewięć osiem, tu trzysta trzy trzynaście. My mamy pożar ugaszony, będziemy się zbierać.
I podziękuj za dwadzieścia dwa. A, miałem nie mówić, co macie robić. <laughs> No nie umiem tak, chłopaki, no przepraszam, no.
No to się, na, to się naucz, To się naucz.
czemu? No co jest? O, nie, to ta zniewaga krwi wymaga. No.
O ty.
<laughs> Ty, bo nas zaraz psiarskie zatrzymają. No co w ogóle tam się stało, że tu policja jest?
Szczerze, nie wiem, pomagałem wam gasić.
Aha. No chodź się zapytamy chłopaków, bo tak bez powodu nie stałem. Panowie! Aha, bo wy jedziecie. Z jakiego powodu tutaj yy, policja jest? Co tu się stało?
No zatrzymaliśmy.
Ale kogo? Co się stało?
Ale o co?
A, podpalenie.
No, podpalenie.
Aha, No to, to, to wszystko,
Ciekawa sprawa. To pogratulujcie im debilizmu, bo prawie na blok przyszło. Dobra, wszystko zwinięte.
A ten swój rozdzielacz schowałeś, czy dalej tam leży?
Warszawa dziewięć dziewięć osiem, tu trzysta trzynaście, my wracamy na
Olek schował.
Nie, ty miałeś schować.
remizę.
Olek, schowałeś rozdzielacz?
Nie, no ty miałeś
Przyjąłem prawidłowo.
Ja pi...
O, no to miałeś schować.
Jednej rzeczy nie powiedziałem, co kto ma zrobić, nie? Ja nie wiem, jakaś niemiła atmosfera dzisiaj panuje. Że się bardziej wyzywamy niż zwykle i już to jest niezdrowe. Możemy wracać. Damian, masz piłkę, dawaj, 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 dawaj.
O.
Ja pierdzielę, co ty zrobiłeś, stary?
Prawie trafiłem.
Niżej się rzuca. Dobra, chroń kosza teraz. O!
Dawaj, rzucaj.
Dobra, wybiłem, wybiłem, pięknie, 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 łap to. Dobra, dobra. Damian, Damian. O kurde, kurde, za lekko, no.
A ten co?
Co wy robicie?
Dawaj, dawaj, nie, nie, bo to nie ty, kurde. O, wybiłem. A co ty masz za gacie?
Daj mi spokój, ja chcę spać, skończę.
To idź.
Druga w nocy jest.
Wiem, że druga w nocy, ale piliśmy energole wszyscy. Dawać, panowie, dawać, dawać, gramy dalej.
Ja jestem zmęczony już. Już nie dam siły.
Dawaj, dawaj. Dobra, zrobię jeden na jeden, dobra? To dawaj. Po jednym rzucie, ja jeden, później ty, nie?
Dobra, dobra.
Dobra, to bierz piłkę, ja w obronie jestem, dawaj, dawaj. No. O! Dobra, to moja teraz. To za połowy trzeba zacząć, gotowy?
Tak, tak.
No to dawaj. Ja pierdykam, było blisko. Dobra. No dawaj, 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 dawaj. Ty no, za trójkę byś rzucił? Dobra. No dawaj, dawaj na obronę.
Nie, idę spać. Patrzę teraz.
Kurde rzecz, no. My się nadajemy tylko do gaszenia pożarów, nie?
Skończycie, bo...
Kurde.
<laughs> Przerzuciłeś trochę. Filipek, nie narzekaj. O kurde! Ja! Nie no, widzowie, nie da się. Próbu- próbujemy w tego kosza normalnie grać, ale się nie da, nie? No niestety, zero zero.
W nocy.
Na kacu jesteś zbijony?
Patrz, jest.
Co ty za klapki masz w ogóle? Co ty, człowieku?
No to,
<laughs> To są Zbyszka, nie?
Japonki.
To moje są do spania.
Twoje? Myślałem, że Zbyszka, Zbyszek to same.
Uwaga zmiana, uwaga zmiana.
Aha.
dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa.
Yy, cze, o tu.
To już nie chcę.
A do czego? Wyjazd? Dyspozy... Chyba też wstał dopiero, nie?
Ja mam koszulkę u góry.
dwadzieścia dwa gotowi już?
Tak, tak.
Poczekajcie, bo na skader się przebiera, bo w gaciach był, wstał dopiero. Zawsze ja mogę prowadzić, nie?
Nie, ale H D R to nie do odprowadzenia, to od dowodzenia.
On tablet w wozie trzyma czy przy sobie?
Raczej Co on tak wiesz?
W wozie chyba.
No mnie uczyli zawsze, że przy sobie.
No ale no,
Filip! O, już jest, dobra.
Dlaczego tam to było?
Tak, przy sobie raczej, ale... Jak
No właśnie nie wiem, no chcieliśmy na tablecie zobaczyć, ale nie wiem, czy ty masz w wozie, czy, czy ty?
Ja mam.
No to czytaj.
Warszawa dziewięć dziewięć osiem, tu trzysta trzynaście, informacyjnie dla ciebie dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, wyjazd do...
Aha.
Tak.
Nie wiemy gdzie było.
Poczekaj,
To sprawdź na tej tablecie, bo...
No, to chociaż poprawnie. Czekaj, co to tu jest? A weź mi to przeczytaj, bo tu takie małe literki.
No to może mi daj, nie Damianowi, nie?
Ja kieruję.
No trzymaj. Masz, bo mi się tu rozmazuje jeszcze.
czytam. O, też formatka od policji. Podpalenie autobusu przez kibiców wraz z radiowozem policyjnym. Płonie bus, radiowóz policyjny... Ee, Też płonie, ale mniej.
Ciekawe, ciekawe.
No to ciekawe.
Daj mi, Daj mi, daj mi to ta... Tablet.
Co mówisz? A, trzymaj.
Weź mi tego
Ale chcesz gasić, czy ja mam?
Ty gaś, ty gaś.
Energolami otwórz, ale...
Ja pierdykam. Weź może powiedz dwadzieścia dwa, co oni mają robić, nie?
Przyjadą, będą wiedzieć, rady im dam.
Warszawa dziewięć dziewięć osiem, tu trzysta trzynaście, dwadzieścia dwa na miejscu.
O, zgasili, widzę. A ty gdzie wjeżdżasz? Tam przecież
Jadę, żeby się tam nie przyciskać.
No to chyba musisz wóz teraz stygocić. Staranować to.
Wyrobię się.
Ty, to jeszcze tu podpalili budynek jeszcze, Filip, budynek.
Jest. No to wiesz się, do zakładacie gasicie, nie?
A autobus już spłonął. Aha, dobra. Olek, to rozłóż linię mi pod sam bus.
To Damian się zajmuje.
Panowie, szybko, budynek zaczyna się palić, szybko panowie.
E, Panowie,
Szybko, budynek zaczyna się
Do, o, do, do. Dobra. Fili- weź rozłóż, rozłóż.
Roz- Linię.
Panowie! A, zra- a ktoś pisał, pisaliście na tablecie, że jeszcze samochód, coś się dzieje?
Panowie, budynek zaczyna się palić. Budynek zaraz- budynek się hajsuje.
Jaki?
O, już masz, dobra, to zajmij się K D R. Olek, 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 Olek!
Co?
Yy, gasimy pianą czy wodą to? Bo to już w sumie wybuchło, to można wodą dalej gasić, nie? Bo Damian nie przyłączył na pianę.
To powiem mojemu Gaście to szybko!
Ale co z budynkiem?
Panie kierowco, zapraszam pana za mną. Zapraszam pana za mną.
Znaczy to już wybuchło, panowie, to już po ptokach, nie? Chodzimy?
Na po co? Jest coś? Czekaj.
No też zobaczymy.
Halo, jest tu ktoś?
Nie, nie ma nikogo, nie ma.
Do tej porze nie jeżdżę, nie wiem, czy w sumie jeżdżą, chyba nie.
To chyba tyle było.
Kamerę i zobacz, czy jeszcze coś tutaj świetli.
Filip, budynek odłączony od prądu, idziemy po akumulator do dwadzieścia, y, do busa odłączyć.
A.
W, samochód wybuchł, jak przyjechaliśmy.
A co?
Pytałeś się policji, co ich, z ich radiowozem?
ma... Tak, a masz tam do, dostęp do tego samochodu, czy nie?
No, autobus tam stoi.
A, ale tak.
Znaczy ja nie wiem, czy... Nie, akumulatora to już chyba nie ma, jak wybuchnie. Nie wiem, co, co, co mam robić.
Zdejmij Audio i zajmij. Y, coś ci mam podpisać?
Tak, ale to chodź, tam podpiszesz koledze.
Aha.
Olek, chodź.
Aha.
Potem kogoś zatrzy... A nie, to kierowca. Dobra, poczekaj, gdzie akumula... akumulator z tyłu, nie?
No tak, tam. Ja to zdejmę się.
No niestety, szybciej nie mogliśmy przyjechać. No nawet stary nie otworzy z tej klapy. Rota pierwsza K D R, nie otworzymy klapy, nic nie zostało, lawetę wezmij.
Ją zostaw.
Pan widział, co tu się stało?
Legionista, który siedział tam w pojeździe, pan da, że no wyrywał mi tam z siedzenie całe to, to powłokę i zaczął podpalać. W ostatniej chwili zauważyłem, każdego ewakuowałem.
A uciekł? Gdzie uciekł?
No,
Gdzie on jest?
W którą stronę?
A pan go gdzieś widzi tutaj?
Bo...
Czyli uciekł.
Jakby pan widział, to bym go złapał, to bym chętnie go...
Spokojnie, spokojnie, proszę pana.
No niestety. No dobra.
Panie strażaku, tam się coś jeszcze podpaliło i się
Słucham.
No.
coś wyciekło.
Gdzie?
Paliwo poszło.
A to sprzątacie czy nie?
Tak, tak.
Dobra, ściągnij Odo już, bo Filip mówi, że można. Daj mi zmiotkę i idź Odo, zdaj mi, bo już nie potrzeba. Ja ci to będę za ciebie zrobił.
Dobra. Masz tutaj.
Znaczy proszę w sumie. A tam zobaczcie, znowu jakaś widzowie kolejna osoba nawalona, tak mi się wydaje. No niestety, trzecia w nocy to, to nic, nic dobrego na mieście o tej godzinie. No i co widzowie, będziemy kończyli. Dziwne, że czterdziestki nie wysłali na to. W sumie to już nawet nie było po co. Więc widzowie, jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę oraz subika. Przypominam o rekrutacji do ekipy nagrywkowej znajdującej się na Discordzie. Jeśli chodzi o następny odcinek ze straży, może K D R-a zrobimy, widzowie, zobaczymy, zobaczymy, bo dawno nie delegowaliśmy. Co mówisz?
Mamy już do końca pozamiatać?
A chcesz? No to trzymaj. No to szoruję. Te, teraz mnie zmęczenie wzięło. <laughs> Dobra, też schowam, dzięki.
Warszawa dziewięć dziewięć osiem, ja się przepraszam, że dopiero teraz, ale tu trzysta trzynaście. Ja rozpoznanie ja skończyłem
robisz?
No bo stanął na miejscu dla inwalidów i trzeba to wszystko zgłosić.
gasić. A,
A, no to dobre zachowanie, dobra.
Przyjąłem prawidłowo.
sześćdziesiąt, ta?
Ta, rudy jestem.
Tak jak ty, więcej nam potrzeba.
O, dziękuję, dziękuję.
Dobre zachowanie. Straż Miejska dumna będzie.
Straż Miejska, ja bym chciał zgłosić poprawne parkowanie.
Naprawdę zadzwonię Straż Miejską. Dobra, widzowie, do następnego siema. Cześć!